Sześć lat po premierze Slime Ranchera doczekaliśmy się drugiej części, także witam was w nowej gierce. Odcinek miał być już w dzień premiery, ale powiedzmy jest dziewiętnasta, a gra dopiero co wyszła. siedemnaście minut temu. Dobra, zaczynamy, ale czekaj, czekaj, tu może polski jest. Ty no nie ma, nawet ruski jest, a polskiego nie ma. Player damage? Ej, tylko razy półtora można wziąć? Dobra, mamy najtrudniej jak się da. Chłopcu tryharduje nawet w Slime Rancherze. Jak na razie powiem wam, wygląda to całkiem elegancko. Pamiętajcie, że to jest early access, także tutaj może być dużo błędów i braków. Po długim dniu łapaniu slime'ów Beatrix Lebao, podczas oglądania jak słońce zachodzi za morzem slime'owym. Jezu, morze nawet jest ze slime'a? Nagle do brzegu przycumowała łódka. Była prawie pusta, miała tylko w sobie pewien list. Odkryłaś już Far Far Range od Dry Reef pełnego pyłu po najdalsze zakątki Glass Desert. Ale są jeszcze nieodkryte światy. Beatrix, Rainbow Island czeka na ciebie. Jeśli jesteś gotowa na nową przygodę, to wskakuj. No i co? I tyle? Przyszła sobie łódka i zabrała ją do Rainbow Island? Rzeczywiście, nieźle Rainbow. Podekscytowana Beatrix wskoczyła na łódkę i popłynęła przez slajmowe morze. W końcu zauważyła coś, co nie było podobne do niczego, co widziała na Far Far Range. Góry, drzewa, trawa, wszystko mieniło się w kolorach i tańczyło i ruszało się jak jakiś sen. W końcu znalazła opuszczone konserwatorii. Co ciekawe, było wyposażone we wszystko, czego potrzebowałby Slime Rancher. Także tak oto zaczęła się nowa przygoda. Aha. Dasz mi się ruszyć? Okej, dasz mi się ruszyć. Nawet mi powiesz, jak się ruszyć. Okej, ale to już chyba wiem. System offline. Aha, tu pewnie będzie trade. Handel. Dobra, pokaż mi, ile masz slime'ów. szesnaście. Tutaj jest różowy podstawowy, to jest jakiś nowy, to jest pewnie ten króliczkowy. To jest stary, stary, to jest chyba ten wodny, to jest królikowy chyba, czyli stary. To wygląda jak miotkowy, wybuchowy, wodny, kryształowy. To jest pewnie ten nietoperz. Co ty robisz tą ręką? Jest tu chyba z pięć nowych slime'ów, coś takiego i oczywiście złoty. No, jak na razie trochę mało. A jak mówiłem, early access. My przynajmniej możemy sobie zagrać, nie to co PlayStation. Dobra, tu marchewki, kurde, wyglądają jak jakieś złote, świecące. Ta trawa nawet, ty, ja trawę wciągam, patrz! Trochę źle to zabrzmiało, ale okej. Dawaj mi marchewki, dawaj mi slimy. Wezmę, poszukam jakichś nowych. Co to jest? E, chyba nic. Ty, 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 króliki, są króliki. To one pewnie będą chciały marchewki, nie? Czekaj. O, jak to elegancko wygląda. Dieta warzywna, ale ulubione to jest... To coś? Czekaj, more. Water lettuce. Królik, dla którego marchewka nie jest ulubionym jedzeniem.
Czekaj, on wskakuje na inne slimy? Co, co, co to jest? Research drone. Wczytuje dostęp do G G Log. No cóż, jeszcze raz. Wysyłam drony do ich pierwotnych lokalizacji skautu, jakby zwiadu. Kiedy potwierdzę, że warunki są takie same, zabiorę się do roboty. To miejsce. Pamiętam te tęczowe pola. Czułem się jak w jakimś pięknym śnie. I w sumie czuję, jakby to był sen, bo trochę za szybko się skończył. Okej, czyli to jest jak w jedynce były te wiadomości, to tutaj mamy drony. Jakaś mapa? O, dobra. Uuu, to jest druga miejscówka, to jest trzecia, tu jest pewnie granica mapy po prostu. Dobra, nie wygląda to na razie na zbyt wielkie. Wy do mnie. Ej, kurczak się tu pojawił, tak, tak o. Dobra, jakie tu upgrade'y? Wyższe mury, prawie mam hajs. Music box, Airnet, to się przyda, Solar Shield, ostatnio był prawie useless. Plort Collector, Autofeeder i tam... A nie, na początku też są jeszcze miejsca jakieś. Dobra, nieważne. Myślałem, że jeszcze są miejsca na kolejne upgrade'y. Wezmę tu ich wsadzę kilka. Dam im jakieś marchewki. Tego kurczaka wywalę, tak samo te slimy. Nie chcę ich tu, niepotrzebne mi są. Dawaj mi plorty. Ale tu w tej grze jest wszystko jasne, po prostu trochę boli w oczy nawet. Tego się nawet zmienić nie da, nie da się jasności dostosować. Dobra, pyk, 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 pyk. I mamy hajs. Dobra, to tutaj upgrade, high walls, tak, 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 chcę, bo już mi tutaj jakieś uciekły króliki, gdzieś tu chłop sobie już skacze. Tu w ogóle jakiś warsztat mam, dziwny. Co to jest? Tutaj... Aha, to jest samouczek zwykły. Tu na dole coś jest, jakieś metro, jakieś jaskinie. O, fabrykator. Czyli to już mamy za darmo tutaj. A, nie wszystkie upgrade'y są po prostu za hajs. Niektóre trzeba tak robić, a nawet wszystkie chyba. Czyli mamy tu normalne upgrade'y, mamy utilities, czyli nic na razie, warp tech i decorations. Resource Harvester to jest te, to jakby wiertło, że mogę sobie otworzyć jakieś pojemniki dziwne. Fala pulsująca, ulepszenie życia, ulepszenie energii, ulepszone bieganie, jetpack, ulepszona pojemność, to też jest ulepszona pojemność i woda. I tutaj się wsadza te wszystkie rzeczy do środka. Spoko, czyli znamy mniej więcej mechaniki. A na razie to ja muszę tutaj więcej postawić tych slime'ów i trochę je nakarmić. Z autokolektora to trochę trudne będzie. Ty, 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 widzę coś, widzę coś. Patrzcie, tu jest wykrzyknik. Już można tutaj wziąć. O, okej. To mamy, chyba nie mamy wyboru, nie? Hej, halo, halo, Wiktor, no siema, siema, Beatrix, czy słyszysz? Tak, oczywiście słyszę, słyszę. Nie, pewnie zgubiłaś się w morzu czy coś. Tak, tak. A nie, po prostu zapomniałem włączyć monitor. Dobrze znów widzieć twoją twarz, Beatrix. Bo tęskniłem za tobą, droga przyjaciółko.
Tak, zbierałem dla ciebie trochę glitchy i tak dalej. Pomimo iż jestem podekscytowany, żeby brać udział w nowej przygodzie, to jednak mam pewne dane, które mogą pokomplikować trochę sprawę. Ostatniej nocy dostałem wiadomość od czegoś w rodzaju sztucznej inteligencji. Jest zapisana w kodzie, ale nie takim, który rozpoznaję. Próbuję to zanalizować, ale jestem pewien, że została wysłana z miejsca, w którym właśnie jesteś, tej tajemniczej, tęczowej wyspy. O, prawie bym zapomniał, weź ten domowy portal. Powinien ułatwić początkowe etapy twojej podróży. Yellow Home Portal. No available in the fabricator, okej. Aha, ale nie mogę z nimi zrobić? Eee, tak, jestem w środku czegoś, tak, nie mogę gadać. A, czyli to nie jest... To nie jest stacja wymian, tylko po prostu mogę sobie pogadać z ludźmi. Ej, fajno, fajno. Okej, ale tu jakieś Jellystone i Deep Brine już są potrzebne, a skąd ja mam to wziąć? Jakby normalnie trzeba było kopać i tak dalej, nie? Te wiertła, pompy, ule... A ja nawet nie wiem, jak się je kraftuje, także sorry mordo, ale chyba nie. Dobra, spróbuję przejść gdzieś daleko. Widzę tam bardzo przyjazną buźkę. Co to jest mapa? Jest mapa, ale tylko połowy tego sektoru. Ale tu mamy jakąś jaskinię, tu mamy jakieś piaski? Czyli jak tu jest nasza chata, to tutaj jeszcze są trzy miejscówy, do których można iść. Jaskinia, tutaj jakieś dziadostwo i tutaj jakaś plaża i tutaj też jakaś kolejna plaża. No to tak jak w jedynce też były takie powiększenia terenu. Tylko muszę tutaj w tej grze pamiętać, że nie mam jetpacka, bo wpadnę do jakiejś wody. Tu jest coś, co mogę aktywować. Refinery. A to jest refinery link po prostu, że mogę tutaj wrzucić jakiś coś. Tam widzę kolejną mapę już. Mogę wrzucić, nie wiem, plorty albo jakieś rzeczy do craftingu i to od razu mi się przeniesie tam do mojej normalnej miejscówki. Tu jest kolejna pszczółka. Miałem po prostu tak nabuzowane w głowie, kiedy tutaj przyszedłem. Pamiętam, że ciągnąłem Jellystone aż do konserwatorium na po prostu łapami, normalnie, bo byłem tak podekscytowany. Bez tchu i spocony, robiłem wszystko źle, ale byłem szczęśliwy. Zostało mi niewiele czasu, więc będę potrzebował tych refiner linków, jeżeli mam być wydajny. Tym razem zrobię to dobrze. Ale co ty chciałeś zrobić? Ty jakieś testy, jakieś skauty robiłeś, coś takiego? O! To chyba o to chodziło. Nie będzie tych pojemników, tych kulek, co się otwierało, tych zielonych i tak dalej, nie? A, tak, zapomniałem, że nie ma jetpacka. I nie będzie tych wierteł, tylko ja po prostu wezmę tam ten Resource Harvester i będę właśnie takie minerały kopał. To jest całkiem ciekawy upgrade. O, Tabby Slime. Całkiem ciekawy upgrade, jeśli chodzi o tą grę. Okej, kolejna połowa zrobiona, to ja może przejdę do przodu, tutaj jest jakaś plaża. Może będą tutaj te śmieszne roślinki. Jestem już na tej plaży? Tak, jestem. Oho. Ciebie wywalę. Chociaż nie było tutaj żadnego trzeciego slime'a, żeby się zrobił tar. Tu jest woda.
Aha, to też jest jakaś specjalna woda. Okej, to będę musiał tutaj zapamiętywać te miejscówki. A na razie tu nie mam nic do roboty za bardzo. Czekaj, przejdę może tutaj, bo to wygląda, jakby można było przejść w to miejsce, jakoś się tepnąć. Pewnie trzeba będzie to jakoś kupić, albo jakieś zasoby tam wsadzić. Ale przynajmniej będę wiedział, co potrzebuję, nie? Okej, tutaj truskawki już. Tak, to wygląda trochę dziwnie. Wielki kamulec. Tak po prostu. A czekaj, tu jeszcze coś... Nie, tu jednak nic nie ma. Hmm. No nie. Dziwny jakiś kamulec wielki. Ale nic tu nie ma. Nie wiem, czy tych terenów jeszcze nie ma w grze, czy po prostu ja je muszę jakoś odblokować. Okej, nastała noc, teraz są te fosforowe slimy. A ja ich nie będę zbierał, bo one rano sobie padną. Muszę ten harvester zrobić, żeby te zasoby wszelkie zbierać. A tu co to jest? Co to świeci? A, po prostu kwiatki, okej. Okay. Pierwszy Gordo. To jest tutaj, dobra. Mam truskawki, także ci dam. Jeszcze więcej zaraz znajdę. Ciekawe, co on tu dropnie. Kotki może wywalę, bo ich dieta jest dosyć trudna. Także ja ich raczej nie chcę tutaj na razie. Tylko że całe jedzenie mi te króliki zeżarły. Ja nie mam co tamtemu gościowi dać. Szczególnie, że on je owoce. A tu wszędzie są marchewki. Okej. Kolejny. Zapisał mi się na mapie? Ten się zapisał. A ten też, tylko musiałem bardzo blisko podejść. To ten je warzywa, tamten je owoce, czyli zbieram absolutnie wszystko, co znajdę. Tamto drzewo wygląda dziwnie. To jest jakoś... Czekaj, czekaj, gdzie to jest? To jest w kierunku tej miejscówki. Czyli to może rzeczywiście być jakaś miejscówka. Jezu, tu wszędzie są te plorty, oni wszędzie coś jedzą. No ja bym wolał trochę jednak tego jedzenia podebrać. Pierwsze tary. Gratuluję, slime. Wy to wszystko zjecie. Okej, ten już rzeczywiście zaraz pęknie. Tam jest jakieś przejście. Do czego to może być? On tego przejścia blokuje. On to mi właśnie odblokuje, jak pęknie. A tamten drugi? Nie wiem, on po prostu był na jakimś wzgórzu i tyle. Jezu, one są wszędzie. Co, co, co wy zrobiliście? Plus jest taki. Tary nie jedzą marchewek, ani owoców. Jezu, serio. Co jest? Przecież tu jest cała gromada tarów. Co tu się odwaliło? Jest, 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 pęka, pęka, pęka. Dobra, chodźcie tu do mnie, chodźcie, chodźcie. Yy, dostałem coś. Coś, co pękło. A, to jest jak ten. Jak skrzynki. Dobra, was wywalę. Nie chcę, żeby się mi tutaj coś zjadły przypadkiem. Aha, dostałem tylko to. Syf dostałem. A co to jest za miejsce? To jest woda po prostu, zwykła, bo mi nie pokazuje, że... O! Nie pokazywało mi, że mogę zebrać. Potrzebuję kotkowego. I coś tu otworzę. Nie wiem co. Dobra, kotki jedzą mięso, czyli muszę po prostu ukraść jakąś kurę.
Nie było to zbyt trudne, teraz muszę znaleźć jakiegoś kota. Albo jakieś koto hybrydy. Dawaj. Jedz kurę. Jedz kurę. No jedz tą kurę, mordo. Obżarłeś się czymś innym. Ty, masz dokładkę. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeden plort. Jeden. Nie jeść go, nie jeść go. Uciekam. Hello there, wróciłem. Otwieraj przejście. Fajna animacja, fajnie to się otwiera. Okej, tu znowu mogę rozwalić coś, tu jakiś haj, skóra i tak dalej. Open. Schemat jakiś? Tank liner. Yy, będę musiał wrócić do domu i przeczytać opis tego czegoś, bo nie ogarniam, co to jest w ogóle. W ogóle myślałem, że tą grę będę pobierać jakieś pół godziny. Okazuje się, że to jest mniej niż półtora giga. Serio, zdziwiłem się. Jedynka? W sumie podobnie. Ale tutaj jest jeszcze upgrade graficzny i tak dalej. O Jezu. Dobra, trochę zjedli i chyba potrzebują nowego jedzonka. A ja jestem bogaty! Plort Collector, dawaj, zbieraj automatycznie. Ty, a tutaj jak wejdę? Sleep for six hours, sleep until night, sleep until morning. Okej, to jest... To jest dobre. Ulepszyli sen. Nie, bez kitu, trochę tego brakowało. O, jeżeli padnę, to wtedy zachowuję część mojej, mojego ekwipunku. Ale to jest drogie i na razie jest mi mało potrzebne. Bardziej to ja bym chciał mieć to. Cotton plorty. Czyli potrzebuję królików. No to fajne, że właśnie sprzedałem wszystko. Za ile byś mi nowy sektor dał? tysiąc osiemset. No dobra, na razie nie potrzebuję raczej. Znalazłem jakieś miejsce. Tutaj. Trudno dostępne, więc stwierdziłem, że muszę tu wejść. A, Hadrotoret, okej. Tu jeszcze można wejść. Ale jetpacka trzeba mieć. Trudno tutaj się cokolwiek zdobywa z tego jedzenia. Ja bym zrobił tutaj ogródek. A co jeszcze jest? Kurczaki, magazyn, incinerator, pond. A, to jest to samo. Tak właściwie. Dobra, robimy ogródek. Tak, tak, dawaj. I weź to jakoś a, upgrade'uj. I więcej marchewek. Tak. I dawaj tutaj te march... Albo? Nie, no marchewki. Chcę króliki karmić. Dobra, jest dwudziesta, a ja muszę ten film na jutro zrobić, także w tym odcinku to by było wszystko. Następnym... Oj, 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 już, już im się nie podoba. W następnym odblokujemy ten zbieracz minerałów i będziemy szukać jakichś upgrade'ów. Robić te upgrade'y. Trzeba będzie też pobiegać po mapie, poszukać tu jakichś ciekawych rzeczy, bo tutaj było coś ciekawego, tutaj było coś ciekawego, tutaj jest ten, tego na pewno trzeba będzie bęknąć. Tutaj chyba nic nie było, tutaj mi nie było. Nie było mnie jeszcze w paru miejscach, także będę musiał tam jeszcze pobiegać. A w dzisiejszym odcinku to by było wszystko, mam nadzieję, że wam się podobało, do zobaczenia i siemka.